Okej, no to e, kończy Wisła baraże po półfinale. Jak bardzo jest pan rozczarowany?
Jestem rozczarowany oczywiście wynikiem tym, że nie awansujemy do Ekstraklasy. Nie mogę dzisiaj nic zarzucić chłopakom oprócz braku skuteczności. Wygrywa się sezon właśnie tym regularnym graniem, regularnym wygraniem. Myślę, że Wisła przede wszystkim powinna się skupić w przyszłym sezonie na tym, żeby być tym top dwa i, i po prostu zapewnić sobie ten awans wcześniej. Dzisiaj brakło tej skuteczności. Myślę, że nie byliśmy gorszym zespołem. Myślę, że zespół to czuł i, i staraliśmy się bardzo mocno naciskać Miedź przez cały mecz. Zresztą oglądaliście Państwo ten mecz, więc widzieli go Państwo do, do, dokładnie. Natomiast y, myślę, że w piłce nożnej jest tak, że skuteczność też jest jedna z części po prostu tej gry. Jej dzisiaj brakło, ta skuteczność była w Miedzi. No i niestety kończymy ten sezon i musimy się przygotować na kolejny.
Jakie konsekwencje będzie miało odpadnięcie? Nie, nie brak awansu do Ekstraklasy.
Oczywiście, że będzie to dla nas jakieś uderzenie finansowe, natomiast no nie jest tak, jak Państwo pewnie wiedzą, że, że nie myśleliśmy o tym, no bo jeszcze niedawno walczyliśmy o to, żeby w tych barażach być, więc ostatnie parę tygodni mocno pracowaliśmy właśnie w kontekście tego, co może się zdarzyć, jeśli nie awansujemy, więc mamy pewne pomysły, mamy pewien, pewien plan na to, jak budować zespół i, i w ogóle Wisłę Kraków w przyszłym sezonie. I no nic, musimy, musimy po prostu, nie wiem, od przyszłego tygodnia zacząć już myśleć o tym, jak wzmocnić drużynie, drużynę, bo niestety, jak państwo, panowie, państwo wiedzą tutaj, no też kilku graczy będzie miało dłuższą przerwę, a nie możemy zacząć sezonu osłabieni. W szczególności mówię tu o Rafale Mikulcu i, i Adamie, Alanie Urydze. Natomiast tak mówię, no my jesteśmy uczestnikiem tego widowiska, w którym jest piłka nożna. Wszyscy my, państwo tworzą tą społeczność, my tworzymy tą społeczność. No i dzisiaj jest duży żal w nas, natomiast to jest ten sport, dlatego pewnie go lubimy, że jest tak nieprzewidywalny.
Jak wygląda sytuacja z trenerem? Zostaje?
Tak, Mariusz Dziob będzie kontynuował swoją, swoją misję w Wiśle Kraków. Nie będziemy robić już większych rewolucji w tym zakresie. Myślę, że udowodnił po zmianie trenera, że już zna, zna, zna się na swoim fachu. Myślę, że pomożemy mu w oknie transferowym. Mam nadzieję, że rozpoczniemy ten sezon w spokoju i myślę, że, że bardziej efektywnie. Mam nadzieję, że na koniec efektownie w przyszłym sezonie.
Wiadomo, że kontuzja Mikulca jest poważna, ale macie jakieś dokładne meldunki tutaj w tej sytuacji?
Chciałbym zapytać jeszcze.
Bo
Nie, niestety martwimy się, że to gdzieś taka najgorszy typ kontuzji, czyli jakieś złamanie. Ja szczerze powiedziawszy nie miałem jeszcze wiadomości um, ze szpitala. Natomiast nie wyglądało to dobrze. Myślę, że sędzia też nie panował nad tym spotkaniem dzisiaj, jakby dopuszczał do, do takich fauli, przede wszystkim z drugiej strony. Um, no i skończyło się jak, jak się skończyło i miejmy nadzieję, że Mikal, Mikulec wróci, wróci szybko, bo miał naprawdę strasz, świetny sezon i bardzo szkoda tego chłopaka i jego progresu, który zrobił tutaj w Wiśle Kraków. To samo Angela Baeny.
Chciałem zapytać jeszcze o dwóch Angelów, no bo Angelowi Baenie kończy się kontrakt. Chciałbym zapytać o jego przyszłość, no i też o Angela Rodado, bo on kontrakt co prawda ma, no ale to jest piłkarz wyróżniający się w pierwszej lidze, więc mogą być za niego oferty.
Naszym celem będzie przede wszystkim utrzymać najlepszych jakościowo graczy. Niestety nie będziemy mogli dzisiaj panu tutaj obiecać, jak się, jak się skończy po prostu. Skończą się te dyskusje, każdy ma swoje marzenia, pragnienia i ambicje. Natomiast będziemy oczywiście chcieli zachować najlepszych graczy i, i trzon drużyny Wiśle Kraków.
Jest pan w stanie to wszystko udźwignąć z tymi sponsorami, których pan ma kolejny sezon w pierwszej lidze?
Myślę, że nie mam wyjścia, to jest pierwsza odpowiedź na pana pytanie. Druga, bo wziąłem odpowiedzialność za ten klub, a druga rzecz to mm, myślę, że mam na tyle pomysłów i tyle siły, żeby, żeby zabezpieczyć Wisłę Kraków w kolejnym sezonie.
Cały czas przewija się temat jakichś e, rozmów pana z inwestorami. Jak bardzo brak awansu komplikuje tę rozmowę?
Nie, myślę, że wszyscy, wszyscy, z którymi rozmawiamy, jakby awans nie jest tam żadnym tematem rozmów. Myślę, że każdy patrzy na organizację trochę szerzej niż przez pryzmat sportowy, chociaż on jest najważniejszy. Ja doskonale sobie z tego zdaję sprawę, żeby nie wybrzmiało, że, że uważam inaczej, ale patrzę na firmę, na, na firmę, na organizację, na wszystko, co się tworzy, na takie mecze jak dzisiaj, na to, na nasze ostatnie występy w pucharach. Jakby potencjał jest widoczny, więc będziemy się, się starali po prostu wymyślić coś, co sprawi, że Wisła Kraków będzie mogła w przyszłym sezonie rywalizować o Ekstraklasę.
W mediach pojawiło się nazwisko tego polsko-amerykańskiego biznesmena i to jest chyba najbliżej wprowadzenia w życie.
Mhm.
Jakby to wyglądało pod względem takiego projektu, projektu finansowego? Czy to jest przejęcie udziałów?
Mhm.
Jak to wygląda?
Tak, ja myślę, że oczywiście mamy wielu, nie jest tak, że mamy tylko jednego zainteresowanego. Staraliśmy się bardzo mocno, żeby zainteresować Wisłę, Wisłę Kraków wieloma sponsorami, inwestorami. Myślę, że Tomasz, bo o nim, o, o nim mowa, jest potencjalnie. Będziemy jeszcze myśleć o tym, w jaki sposób kooperacja z nim może wyglądać. Dajemy sobie kolejne trzy miesiące na taką wspólną walidację, bo jak Państwo wiedzą, no, tej, tej, w tej rundzie było bardzo dużo rzeczy, które musieliśmy jednak zrealizować. Jest pomysł, żeby dołączył do akcjonariatu, po prostu obejmując akcje w zamian za, za inwestycje. Oczywiście będzie to mniejszościowa na razie inwestycja, ale myślę, że na, na tyle pokaźna, że, że pomoże w utrzymaniu budżetu i, i oczywiście nie zatrzymamy się na tym. Myślę, że czerwiec będzie dla nas bardzo gorący i bo, bo naszym celem jest oczywiście utrzymanie naszej akademii, drugiej drużyny i wielu innych rzeczy, które Wisła robi z punktu widzenia całej samej społeczności. Więc dużo wyzwań przed nami, ale no cóż dzisiaj mogę powiedzieć, no, życie toczy się dalej, piłka nożna toczy się dalej, jest duży żal w nas i tyle.
Nie boi się pan, że ten akcjonariat będzie trochę za bardzo rozwodniony, że za dużo będzie osób zaangażowanych?
I nie, myślę, że myślę, że nie. Myślę, że to wygląda w taki sposób dzisiaj, że, że generalnie rzecz ujmując Wisła Kraków, akurat jeśli chodzi o akcjonariat, oprócz tego, <laughs> wiecie, akcjonariatu crowdfundingowego, ma w miarę uporządkowany jakby akcjonariat. Nie wykluczam również, że będę Zaraz po tym, jak wyczyścimy sobie pewne kwestie w kontekście na przykład T S u i schodzenia tam z długu, dokonywał umorzeń moich pożyczek na tych samych warunkach, co będzie wchodził nowy inwestor, co oznaczałoby, że tego rozwodnienia nie będzie.
Jest pan w stanie tak z pełną odpowiedzialnością powiedzieć dzisiaj, że Wisła Kraków w przysz- w przyszłym sezonie będzie stać na to, żeby walczyć o awans do Ekstraklasy finansowo?
Tak, będzie, Wisła Kraków będzie, będzie walczyć w przyszłym sezonie o awans do Ekstraklasy.
Wiem, że dzisiaj brakło szczęścia też trochę, ale patrzył pan na ten mecz i miał pan trochę déjà vu z, z barażów z Puszczą i zobaczyliśmy drużynę, mówię o Wiśle, która no nie potrafi sobie poradzić z tak solidnie i konsekwentnie grającym rywalem.
E, wie pan co, ja mam taki, mam trochę taki problem z, z określeniem tej gry naszych rywali. Oczywiście pogratulowałem Miedzi Legnica, um, ale myślę, że mm, oczywiście nie, osiąg-, nie osiągnęliśmy dzisiaj celu, jakby cel nie, jakby nie, nie, jakby nie, nie, nie graliśmy w myśl zasady, że cel uświęca środki, e, bo graliśmy w piłkę, chcieliśmy ten zespół rozwijać, jakby widzieli Państwo, ile akcji mieliśmy, zresztą poprzeczka Dudy i pewnie ten mecz by się skończył może nawet wynikiem dwa trzy, e, e, trzema przewa-, przewagą trzech bramek. Natomiast tak samo jak Duda miał szansę z Zagłębiem Sosnowiec, pamiętają Państwo przy jeden jeden za, za czasów Sobolewskiego. Natomiast wiecie, ja patrzę na to wszystko dzisiaj trochę, trochę szerzej, biorąc pod uwagę też doświadczenia innych klubów, Ruchu Chorzów, L K S-u i tym podobne. Jakby jest wiele rzeczy, które można zrobić, wygrać, ale zrobić to na, na krótki czas i potem, potem wrócić. Ja myślę, że powinniśmy konsekwentnie robić to, czego się nauczyliśmy. Pewnie, jak tutaj Pan wspomniał, z, z większym rozmachem, być może z większymi możliwościami finansowymi. Ale myślę, że jest wiele rzeczy, które w ostatnich meczach, w szczególności od zmiany, czasu zmiany trenera, pokazaliśmy, że punktujemy na poziomie dwóch punktów i myślę, że musimy tak zacząć optymistycznie nowy sezon.
No, szczerze mówiąc, nie wydaje mi się, żeby to był potrzebny większy rozmach finansowy, raczej chyba bym poszedł w innym kierunku.
Zobaczymy, jak będzie. Myślę, że rozmach miałem na, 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 na myśli pewnego rodzaju wzmocnienia, być może bardziej punktowe w tym zakresie, żeby ograniczyć nieco kadrę, a, a przykładowo tych zawodników lepszych jakościowo po prostu ściągnąć.
Czy jest pan w stanie powiedzieć na ten moment, jak dużo zmian będzie w Wiśle latem? Czy zatrzymacie trzon drużyny? Czy tutaj czeka jakaś rewolucja?
Nie no, myślę, że przede wszystkim przeanalizujemy bardzo dokładnie ten sezon. Myślę, że Państwo doskonale, będąc w piłce, widzą, e, czego nam brakuje, gdzie tej jakości brakowało. Dzisiaj w tym meczu również. E, To jest po prostu duży klub i wiecie, niektórzy zawodnicy, którzy radzą sobie w innych, innych klubach, troszkę dłuższego czasu adaptacji potrzebują, żeby w tej Wiśle Kraków się odnaleźć. No, mają taki Państwo świetny przykład, na przykład Federico Duarte, który jest pierwszoplanową postacią teraz w tej rundzie, a też było mu trudno się w tej Wiśle odnaleźć na samym początku. Um, kluczowy jest dzisiaj po prostu spokój i zaplanowanie tego, co ma się za chwileczkę zadziać.